Ty, chyba nikogo nie ma.
Może zaraz otworzą.
Mordo, pod wannę do ciebie?
Zapraszam.
Czego nie otwierasz? Nie odbierasz telefonu?
Nie słyszałem, telefon jest w kuchni.
Dzień dobry.
Zapraszam. Dzień dobry. Tu mamy dla ciebie całą wannę, futrynę, tak jak mówiliśmy, rury.
A jak? Wszystko zabiorę. Pomożecie mi?
Nie ma problemu.
Na szczęście tym razem Marek trafił na młodych, silnych i skłonnych do pomocy mężczyzn, więc Agnieszka jest bezpieczna. Nie ma mocnych, żeby zabrać starą, żeliwną wannę razem z zawartością, ale wspólnymi siłami wszystko udaje się znieść za jednym zamachem.
Wejdzie, wejdzie.
Wejdź.
Co ma nie wejść?
Jeszcze coś?
Jeszcze rury.
Niesie młody jeszcze.
I już wszystko.
I wsio.
I wsio.
Poczekajcie, pomożecie mi to wrzucić, bo z nią tego nie wrzucę. Dawaj ją. Hop. Dzięki, mordeczki.
Dzięki.
Jak coś, to dzwońcie.
Nie ma problemu, mordo.
Dziękujemy.
Przyjadę.
Dziękujemy.
Uprzątnę.
Nie ma problemu. To w kontakcie.
Dobra, dzięki. Dawaj szybko, trzeba jechać, bo na złomowicę nie zdążymy.
Każda godzina przynosi dowody na to, że Agnieszka jest prawdziwą profesjonalistką. Nie wdaje się w niepotrzebne dyskusje, nie narzeka i w zasadzie dotychczas w niczym nie ustępuje Edkowi.
Jak Agnieszka ci się jeździ?
Jeździ mi się dobrze, ja lubię jeździć.
No najgorzej dźwigać, co?
Nie no, jak coś lekkiego, to mogę dźwigać.
No ja wiem, Aga.
Ale jak jest ciężkie, no to nie dam rady.
Ale ja wiem, Aguś. Pierwszy raz widziałem, jak dziewczyna diaksem pnie.
No widzisz, musiał być ten pierwszy raz. Gdzie mam podjechać?
Prosto.
Dzisiaj wszystko poszło wyjątkowo sprawnie. Złomowóz wtacza się na skup wczesnym popołudniem. Od upragnionej wypłaty dzieli Marka już tylko i wyłącznie tradycyjny zrzut fantów.
Widzę, Mareczku, że masz nowego kierowcę.
Agnieszka jestem.
Miło mi. I jak się z Mareczkiem pracuje?
Da się znieść.
No, czasami taki dosyć jest nieznośny.
A jak?
Rozładunek jak zwykle przebiega nieporównanie sprawniej niż załadunek. Tym razem Marek radzi sobie zupełnie sam.
pięćset szesnaście złotych. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset dziesięć.
Do jutra.
Dzięki, do jutra, Mareczku.
Dobra, na razie.
Do widzenia.
Żabuś, dzisiaj diaksem cięłaś. Pojeździłaś trochę. Proszę, twoja dynieczka.
Dziękuję ci bardzo.
Jedziemy do domu, mordeczko.
Do domku.
Jedziemy wreszcie.
Nareszcie, odpocznę od ciebie.
Nareszcie. O, ja od ciebie może. Ponad pięćset złotych zarobione. Rewelacja.